W ostatnim odcinku oswoiliśmy 3 nowe dinozaury, a ja bym chciał poprosić was o 3 lajki pod tym filmem. Mamy Yutyrannusa, mamy 2 Therizinozaury i niestety, czego wcześniej kompletnie nie zauważyłem, no ta samica ma 132 poziom, wypada trochę blado, ale niech będzie, może coś z tego się fajnego dzisiaj stworzy, ponieważ mamy jedno jajko właśnie Therizinozaura i tutaj jak widzicie zmieniłem im już nazwę, ponieważ mutacje będą odgrywały dużą rolę, może nie dużą rolę, ale na pewno jakąś rolę będą odgrywały mutacje w dzisiejszym odcinku, ponieważ chciałbym coś tam rozmnożyć i to jest Therizino. Wydaje mi się właśnie, że to jest ten, którego tutaj mamy i Yutyrannus będzie dostawał punkty. Może nawet dzisiaj przetestujemy sobie Yutiego, zobaczymy, jak się spisuje w walce, ponieważ on no musi być po prostu do tego bossa. Powiem wam, że poprzedni odcinek naprawdę tyle się męczyliśmy. Ja pewnie tak to jakoś pociąłem, że wyszło, że o, nie mieliśmy problemów z zaprowadzeniem tego Yutyrannusa, ale naprawdę było bardzo, bardzo dużo problemów, żeby tutaj go ogarnąć i jeżeli wciśniemy C, no to on daje AOE buffa. Proszę bardzo, wszystkie dinozaury zostały zbuffowane, a przynajmniej większość, która tutaj była, więc bardzo fajnie. Ma 6 na razie poziomów, nic kompletnie nie ma w ekwipunku i tak ma być. Niech on sobie tutaj na razie w tym miejscu będzie i ja bym chciał zacząć wykluwać Therizino. Tylko w tym miejscu tego Therizino sobie ogarniemy i mamy do dodania mnóstwo nagrobków, ponieważ Ptero ostatnio się poświęcił. Okazało się, że zginęło parę dinozaurów, które wiecie, gdzieś tam w sumie może nie zostały dokładnie zauważone, okej. What? Ty dwa jajka? Ja tutaj wygląda na to, że dawno nie zaglądałem, jeżeli ten Dimetrodon, który jest zbagowany pod ziemią i to jest denerwujące, no jak widzicie bez problemu, bez problemu, bez problemu wykluł, znaczy tak, wykluł dwa jajka i za 2 minuty będzie Therizino nowy, także powitajmy go subskrypcją na kanale, jeżeli oczywiście jeszcze tego nie robicie i zobaczymy, co dzisiaj będziemy robili. Jest dużo takich rzeczy, powiedzmy, zakulisowych, a i z tego, co czytałem, lubicie po prostu, jak ja się zajmuję jakimiś tam rzeczami w bazie. Nawet myślałem, żeby nie skoczyć dzisiaj po kolejny artefakt, jakiś wodny, ale nie wiem, czy na przykład jeden megalodon poradzi sobie z jaskinią. I to nie jest jeszcze mój megalodon, więc tak nie za bardzo chcę go po prostu tutaj ruszać. Może polecimy po zrzuty, ponieważ ze zrzutami też jest mały problem, w tym sensie nie mamy shotguna, nie mamy long neck rifle'a. Już mnie to po prostu tak denerwuje, nawet nie macie pojęcia, bo ostatnio poświęciłem dość dużo czasu właśnie na ogarnięcie tych dwóch rzeczy. Dosłownie dwie rzeczy są nam potrzebne, żeby lepiej wszystko fajnie, sprawnie działało, a tu takie gówno. No po prostu nie działa to jak chcemy. Dobra, trzeba poukładać te dinozaury, bo trochę tu się zrobił syf. I jak to jest możliwe, że wykluły się bliźniaki? Właśnie podszedłem, żeby pokazać te Therizino. Nie, no dobra, albo to jest błąd wizualny, albo jest minimalna szansa na to, że wyklują się bliźniaki. Ja za chwilę to sprawdzę, tylko muszę się napić, ale nigdy Nie widziałem czegoś takiego. Nie, no to jest na pewno błąd. No i okazuje się, że jednak jest mała szansa na to, że to będą bliźniaki, także dziwne to jest. Dobra, jednego sobie oczywiście sklejmujemy, drugiego też. Jakie wy macie, ty jesteś samicą? Ty jesteś samicą idealnie, tylko ja bym nie chciał, żebyście za chwilę umarły z głodu, więc może ja pójdę wam szybko ogarnąć jagody, ale mega dziwne, nie? To jest, że one z jakiegoś powodu się wykluły po prostu razem. Ale dobrze, te dwie samice będą oczywiście tutaj podpięte do tego samca. Raczej mutacji jeszcze nie będą miały, przynajmniej tak mi się zdaje. Dobra, i trzeba troszkę to przyspieszyć, ponieważ one potrzebują jagód. A jeżeli ja im nie dostarczę jagód w ciągu następnych, nie wiem, 20-30 sekund, nie, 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 spokojnie, ja już się wami zajmuję, maluchy, no to one umrą mi z głodu, więc szybko ogarnijmy to, cyk, cyk, cyk. Masz, a nie, mają 500 HP, dobra, może trochę przesadziłem. Zaraz zobaczymy wasze statystyki, jak to wygląda dokładnie. I weźmy, mutacja 1 na 20! Jest! Dobra, tylko ja muszę zobaczyć, czy ta mutacja rzeczywiście tutaj wystąpiła, czy może to jest kolor? Bo patrząc na to, one wyglądają, jakby miały troszeczkę inny kolor, nie? Ale poczekajmy, aż one urosną sobie na spokojnie. Ja was będę oczywiście tutaj karmił. Ojejku, ten Bronhilda, no ja mogę już zdradzić, po co ona tutaj jest trzymana i dlaczego się jej jeszcze nie pozbyliśmy, mimo tego, że jagody teraz już zdobywam Terizinozaurem, ponieważ ona ma zostać poświęcona i zamieniona w tą, wiecie, to stworzenie, po prostu. <laughs> Wiecie już doskonale, o co chodzi, chyba nie muszę powtarzać tego co 30 sekund, jak się nazywa to stworzenie i co ono potrafi. Tutaj w ogóle jest jakiś dodatkowy Baryonyx. Ja tego Baryonyxa z chęcią bym się pozbył, no bo po co nam ten Baryonyx? Dlatego dinozaury, które powiedzmy, że nie są na razie potrzebne do niczego, zostawiam w tym miejscu. Chwila, chwila, chwila. O, właśnie tutaj. Także są poza mapą. Ten... Ile masz głodu? O właśnie, jak widzicie, on nawet nie został nazwany, nic, po prostu sobie ten kot siedzi, Baryonyx do niego dołącza. Udajcie, że tego po prostu nie widzicie i że to jest całkowicie normalna rzecz, no bo nie mogę niestety ich porzucić, a za chwilę zajmiemy się tymi nagrobkami. No i postawiłem 4 nowe groby. Pierwszym jest Moltres oraz Articuno, czyli 2 z 3 Argentavisów, które wysłałem na rzekę, żeby po prostu atakowały wszystko, co się rusza. Mimo tego, że ich nie chciałem, no to jednak były nazwane, były trochę w bazie i niestety przepadły. Kolejny jest Larimax, czyli Ptero, który poświęcił się w poprzednim odcinku właśnie przy oswajaniu Jutyranusa. Chociaż poświęcił to jest za dużo opowiedziane, ponieważ on był na pasyw ustawiony i go jakiś raptor zabił. I to nawet tego nie zauważyliśmy. I pewnie największe zaskoczenie Fredka. Tak, gdzieś tutaj była Fredka, Musiało coś ją zaatakować i niestety Fredki już z nami nie ma, także 4 groby, 4 dinozaurów, które tutaj poległy. Wiadomo, wszystkich tutaj nie ma. No, na przykład pamiętam, że prowadziliśmy małego Bronto, ale nie był nazwany. Później prowadziliśmy, znaczy oswoiłem jakiegoś stegozaura, no ten stegozaur gdzieś zaginął i też został zabity. Więc jak widzicie, nie wszystkie dinozaury tutaj żyją i przeżywają do samego końca, a ja teraz muszę sprawdzić sobie statystyki, czyli mamy tak 100, 308, 467, oj, przepraszam, okej, się baguje trochę w nim. Zobaczymy, czy on ma 100, 467, a ty ile miałeś? 400, tak. Czyli ma 13 525, 13 525, 1200 i 4176, 4, ok. Czyli to są dosłownie takie same. Ok, one chcą się ze mną bawić, ale nie, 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 nie. Nie będzie żadnej zabawy, ponieważ ty nie możesz mieć żadnych tutaj, żadnych imprintów. I jeszcze chcę zobaczyć, jakie statystyki mają wasi rodzice. O, widzę, że samica ma 4000 HP, ma 256 ataku, także to jest naprawdę bardzo mało, a tutaj nasz samiec 6000 HP, no i 343 ataku, więc fajnie. Gdyby dzieciaki jednak odziedziczyły właśnie tutaj to, za chwilę podprowadzimy je, jak tylko będą dorosłe, no i stworzymy tutaj wykluwarkę <laughs> jajek terizinozaurów, chociaż też wypadałoby je poprowadzić troszeczkę bliżej. Myślę, żeby nie zlikwidować przynajmniej tymczasowo właśnie tych argentawisów, no bo one się cały czas mnożą i ja tych jajek już mam tyle tych argentawisów. Chwila, gdzie jest Oviraptor? Egg, jest, okej, jest w teksturach. No, ale jak widzicie, tych jajek tutaj jest tyle, że ja już nie mam po prostu co z tym robić na dobrą sprawę, więc możliwe, że te dwa Therizino podprowadzę tutaj na miejsce tych Argentawisów. I gdy tak czekam, aż te Therizino dorosną, żebym mógł działać dalej, no to zacząłem się troszkę bawić w powiększanie tutaj wybiegu dla Ega i dla tego gównojada, jak sobie go nazywamy, bo chodzi o to, że fajnie by było, gdyby on sobie mógł swobodnie biegać i tutaj na tych platformach, żeby były takie 4 miejsca, albo może nawet więcej, nie wiem, zobaczymy jeszcze, w jaką stronę to ewoluuje, żeby, wiecie, tutaj na przykład będą sobie stały dinozaury, które będą właśnie wykluwały, on sobie będzie zbierał te jajka i każdy powinien być zadowolony, plus ograniczymy liczbę trawy, bo tej trawy tutaj jest trochę za dużo i czekajcie, trzeba raz, dwa, trzy, trzeba was tutaj sprzątnąć na chwilę i o, jak widzicie, Therizino już są prawie gotowe, także za chwilę je podprowadzę, żeby się zaczęły wykluwać. Okej, czy wy lecicie? Aha, no właśnie. Z jakiegoś powodu one nie chciały lecieć za mną. O, teraz może? No i okazuje się, że jest mały problem, bo miałem taki plan, żeby to nie wyglądało tak mega kwadratowo. No to tutaj chciałem wstawić takie trójkąty, które by właśnie szły z jednego narożnika na drugi i wtedy by to naprawdę ładnie można by było wykończyć, ale okazuje się, że te trójkąty i tak nie działają i wygląda to w sumie jeszcze gorzej, więc na razie mam coś takiego. Mam masę tych ogrodzeń, więc teraz plan jest taki, żeby wszystko tutaj ładnie ogrodzić. O, są też drzwi, jeżeli chciałbym po prostu zebrać jajka. Nie wiem, czy to finalnie będzie wyglądało dobrze, no kombinuję po prostu. Kombinuję, bawię się tym normalnie, w takiej normalnej serii Arka, powiedzmy, żebym tego nie budował, bo wszystkie dinozaury by były w tych krajopodach i raczej bym się tym nie przejmował, żeby tutaj wybudować jakąś zagrodę, żeby jajka były łatwo zbierane. No ale tutaj, jako że tych dinozaurów jest coraz więcej, jest coraz większy problem, żeby tutaj przejść, no to trzeba było zacząć kombinować i jak widzicie, jest to już fajnie ogrodzone. Teraz musimy wypuścić tutaj te dwa nasze dinuchy, ale problem jest taki, że ta platforma, która tutaj jest, no ona jest trochę mimo wszystko za mała, jeżeli chcielibyśmy trzymać tutaj, nie wiem, 5-6 dinozaurów, więc nie wiem, czy jeszcze tutaj tego troszeczkę nie powiększę. No i proszę bardzo, prezentuje się to w ten sposób, czyli mamy takie 4 boksy, gdzie możemy dać dinozaury, żeby się rozmnażały i na środku gościu powinien nam zbierać jajka. Tylko trzeba o tym wspomnieć od razu, że to się kompletnie nie nadaje do żadnych większych dinozaurów, tylko właśnie na przykład do czegoś, co mamy tutaj. I spróbujmy w ogóle zobaczyć, czy te dinozaury wejdą. Nie wiem też, czy nie będzie potrzebna mała poprawka w postaci powiększenia tutaj tych schodów. Bo na początku, wiecie, tutaj są schody, tu jest przerwa i tu są schody, bo chciałem zrobić dokładnie tak jak tutaj. Tylko że można w sumie później to przebudować i zrobić wszędzie schody, żeby było po prostu lepsze wejście, także samiec, czekaj, samiec to jest pierwszy. A, to jest samiec pierwszy, no to on niech sobie stoi tutaj gdzieś w narożniku i trzeba resztę podprowadzić, zobaczymy w ogóle, czy one się zmieszczą tutaj. No powiedzmy, że 4 osobniki jako tako tutaj wejdą, także na większą skalę niestety nie będę mógł tego zrobić, ale coś za coś, jak to się mówi. Weźmiemy teraz, podprowadzimy oczywiście tutaj te argentowisy. W sumie mógłbym wykluć, o, widzę, że kolejne jajko się pojawiło, dosłownie chwilę mnie nie ma, się pojawiają kolejne jajka, także samca damy sobie w tym miejscu. Zależy mi na tym, żeby właśnie samiec był tak ustawiony, bo później będę mógł zdemontować te barierki i na przykład go wyprowadzić, żeby szedł sobie, cyk i wychodzi z tego miejsca. No ale będę miał problem, żeby wprowadzić kolejnego samca. O, no dobra, ale to już wiecie. To ja się w sumie będę tym męczył i chciałbym, żebyście napisali po pierwsze ocenę tego. Szczerze, nie podoba mi się to. Jakoś tak wydaje mi się, że czegoś brakuje. A druga rzecz, czy w ogóle tak tego typu odcinki wam się podobają? No bo ja wiem, że przygody, jaskinie, oswajanie dinuchów jest spoko, ale musimy pamiętać, że lwia część tej gry, której nie widzicie, to jest właśnie takie rzeczy. Budowanie, grindowanie i tak dalej, i tak dalej. A wisienką na torcie to są właśnie te odcinki z jaskiniami, zdobywaniem artefaktów i tak dalej. Więc mówię, napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. Ja się bawię całkiem spoko, chociaż cały czas mam wrażenie, że kurde, za mało się dzieje, muszę zrobić więcej jakichś tam rzeczy, bo po prostu wy chcecie widzieć same takie najlepsze, wiecie, kąski, ale mówię, to też trzeba pamiętać o tym, że gry survival, w grach survival nie chodzi tylko o to, żeby oswajać najlepsze rzeczy, pokonywać najlepsze rzeczy, tylko no, Trzeba spędzać czas i cieszyć się tymi rzeczami, które budujemy. Nie wiem, chciałem jakoś ładniej to zakończyć, ale nic mi kompletnie do głowy nie przyszło. I lada moment będziemy świadkami narodzin kolejnego Therizinozaura. Tadam! Witam serdecznie, oczywiście claimujemy ciebie, nie nadajemy na razie nazwy. Pierwszą rzeczą, którą musimy zobaczyć, jest 0 na 20 i jedna mutacja na 20, tylko to jest samiec. Ok, 4000 HP, 308, 525, 13. Wydaje mi się, że HP ma bardzo słabe, w tym sensie HP ma z którejś samicy, a tego nie chcemy, ponieważ chcemy, żeby nasz samiec był lepszy, a nie gorszy, więc najprawdopodobniej będziemy musieli się go pozbyć. Tylko problem jest tutaj z tym drugim jajkiem, bo jak widzicie, jest jemu niby za zimno, ale jak może być za zimno, skoro to jajko, wiecie, to jajko bez problemu się wykluło, a z tym są jakieś problemy. A drugi Therizino też jest samcem, 6000 HP, 308, 1200, 525, 13 tysięcy. No powiedziałbym, że bardzo, bardzo podobne statystyki i ma też jedną mutację. Ha! Nie wiem za bardzo, co mam teraz zrobić. No tego pewnie zostawię tymczasowo. Będę musiał sobie na spokojnie to później wszystko sprawdzić. A powiedzmy, że jeżeli chodzi o tego gościa, no to domyślcie się, co się z nim stanie. Dobra, dajmy malinki mu tylko. W sumie dajmy mu cały zapas, ponieważ jeszcze chciałbym, mimo tego, że ten odcinek u mnie trwa długo, no to pewnie u was jest dość krótki, no to chciałbym jeszcze raz iść na poszukiwanie zrzutów, bo potrzebujemy dwóch rzeczy, czyli shotgun i tam druga rzecz, dam mu w sumie jakiekolwiek jagody. On chyba może jeść cokolwiek, w tym sensie jakiekolwiek jagody i raczej nic złego nie powinno mu się tutaj stać pod moją nieobecność. Wrzucimy mu jeszcze te jagody, o właśnie. Także zostajesz tutaj, kolego, urośnij sobie na spokojnie. Ciebie, powiedzmy, że nikt nie patrzy. O, zobaczcie, usnął, także zostawmy go tutaj, niech on sobie śpi, a my lecimy na szybką wyprawę. I chciałem jeszcze przed rozpoczęciem wyprawy pomalować tego Argentavisa i jak widzicie, na początku szło to całkiem dobrze, ale okazało się, że coś się nagle popsuło i klikając lewy przycisk myszy właśnie wymazuję farbę. Mimo tego, że mam normalnie biały kolor nałożony, także niestety wygląda on jak wygląda, ale <laughs> no już nie będę się bawił z tym, bo przede mną jest żółty zrzut i jak widzicie, to czerwone obramowanie, które oznacza, że to będzie jakiś lepszy zrzut, a my potrzebujemy lepszych zrzutów, więc trzymajcie kciuki, jeżeli dotarliście do tego momentu odcinka, koniecznie zostawcie lajka i co? Ja rozpoczynam podróż i miejmy nadzieję, że coś fajnego uda się dzisiaj zobaczyć. Znaczy zgarnąć. Zobaczyć, to już widzieliśmy fajne rzeczy. No i zobaczmy, co się tutaj skrywa. Pewnie nic ciekawego. Okej, zbroja, rękawiczki całkiem spoko.
Paracer Platform Saddle weźmiemy, mina głębinowa, ok, i tutaj mamy jakieś windy, także rękawiczki. Dobra, rękawiczki są git, bardziej bym się cieszył z blueprinta na rękawiczki, a nie zwykłych rękawiczek, no ale powiedzmy, że już dwie rzeczy z takiej zbroi endgame'owej typowo. Lecimy dalej, zobaczymy, czy mamy tutaj, o, jakiś fioletowy zrzut przede mną, tam jest jakiś niebieski. Dobra, polatamy sobie. I wiecie, co jest smutne, a zarazem bardzo zabawne? To, że najlepszy drop z tych zrzutów już widzieliście. Tak, te rękawiczki, które zebrałem na samym początku, to jest najlepsza rzecz, jaką trafiłem. Tutaj macie mniej więcej itemy z 15 zrzutów, które otworzyłem, bo naprawdę Argentowisem się bardzo, bardzo wolno lata i zdobywa to. I tak naprawdę oprócz tych rękawiczek to mamy blueprint na takie rękawiczki. I w sumie to tyle. Reszta to jest jakiś badziew, który pomyślałem, że zabiorę, żeby było tutaj cokolwiek. Także czy jestem zadowolony z tego czasu, który poświęciłem na te zrzuty? Powiedzmy, że nie będę odpowiadał na to pytanie. Mam nadzieję, że chociaż wy się dobrze bawiliście oglądając ten film. Jeżeli tak, zostawcie lajka i w kolejnym odcinku pewnie coś porobimy. Jeszcze na koniec zdaję sobie z tego sprawę, że lepsze zrzuty są w jaskiniach, ale nie mamy takiej jaskini, którą można by było bardzo łatwo farmić i po prostu farmić na tym itemy, więc chciałem jeszcze dać ostatnią szansę na te zrzuty, no ale jak widzicie, dostałem jedno wielkie gówno.